U nas w Kielcach robią teraz windę dla osób, które potrzebują windy, żeby wjechać do tunelu. Tutaj się będą robiły korki na siedemnaście kilometrów, a jako że mamy, no jeszcze styczeń.
Ale to tylko przez pięć miesięcy.
I będą to robić do maja. Będą wstawiać windę do maja. Po prostu nie mogę tego sobie uzmysłowić w głowę, jak może to trwać tyle miesięcy. A w Chinach w siedem godzin budują stację kolejową. A u nas windę, która jedzie, jedzie od poziomu zero do minus jeden, będą robić pięć miesięcy. Że tu już wydali pozwolenie i chyba się to będzie działo w tym roku. Wyburzenie kina Romantika, w którym ja tu stałem zawsze w kolejkach. Pamiętam, jak szyby wylatywały, bo był taki napór ludzi na Gwiezdne Wojny. I tu powstanie kolejny <clears throat> centrum, dwudziestojednopiętrowy wieżowiec z, no wiadomo, na dole to będzie jakaś usługówka, a u góry mieszkanie. I ten parking będzie też zaorany, tak więc wydaje mi się, że jeszcze trudniej będzie w centrum parkować. Patrzcie, co spada z samochodu. Jak takie coś się wiedzie baterią, to śmierć w Wenecji. Ja pierniczę, no goście powinni sprawdzać te swoje naczepy i nie wymuszać. Też podczas wjeżdżania na drogę. Ale tam takie bryły lodu, że koniec. No takie coś jak ci spada na szybę, to dziura na, na wylot. A jak na to najedziesz, na przykład samochodem elektrycznym, który ma podłogę niżej niż bryła lodu, to śmierć Wenecji. Niefajne. Jestem komu to spadło, tam autobus stał. To chyba spadło z jakiejś ciężarówki, bo tak było na boku, która przejeżdżała. Popatrzcie mnie, Marek uprzedzał, że będzie. Słuchaj, będzie jakiś ten testowy obszar się pojawiał. Majonez japoński, double nozzle. I są te, e, widzę sriracha różna. Flying Goose. I druga z sriracha. Hoisin sos. Dobra, teraz do czego to, do, do czego to dosypywać, proszę mnie informować. Bardzo. Marek, dzięki. Tylko że wiesz, jestem team kielecki. Jak pijemy kielecki majonez, to potem są zasadzki przez płatnych zabójców zespołem organizowane w Kielcach, że promuję jakieś inne dziwne wynalazki. Kolejne podejście kebabowe, które to już nie wiem, będę numerację łapał w tym. Ale byk to był, ja pierdzielę. Saraj Ertugrul Coksun Kebab to się nazywa. Ignacego Paderewskiego, ale okazało się, że mają różne inne jeszcze siedziby, bo popatrzyłem na tym menu. Tak więc już Saraj zaliczony.
Yy, I powyżej przeciętnej, od razu powiem, powyżej przeciętnej ten kebab był. <clears throat> Jeśli chodzi o rozmiar, to mały dwadzieścia trzy zeta plus trzy zeta za frytki. trzy zeta za frytki to jest dobra cena. sto gram co prawda, ale frytki były smaczne, na świeżym oleju, nie były jakieś, wiecie. Była opcja wyboru tego kebaba, czy <clears throat> te frytki to my chcemy osobno, czy możemy dostać je jeszcze w środku, ale ja tak klasycznie osobno, w środku to, to już chyba by było przegięcie. Jest herbatka, są sosiwa, żeby sobie odpowiednio ten kebab um, za, zaopatrzyć dodatkowy sosik. No i był mały, duży i był ekstra. Mówię, dobra, przecież jestem ekstra, nie? To jak ja jestem ekstra, to bym chciał też ekstra kebab. trzydzieści siedem zeta plus trzy złote frytki, czyli czterdzieści złotych. Taka <clears throat> przygoda plus woda. Woda trochę droga, sześć pięćdziesiąt. Eee, I dobry był, smakował mi, zapieczone, zapieczone ciasto, ale nie tak jakoś super mocno, nie było chrupiące, było podpieczone, mogłoby się to jeszcze chwilę e, tam pod, po, po, podpiec. E, samo mięso też spoko, e, nie mam jakichś do niego większych uwag, nie było żadnych nieprzyjemności, mam nadzieję, że również żadnych nieprzyjemności nie będzie. Tak więc pozytywnie, w Saraju można, można się napchać za, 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 no myślę, że w miarę rozsądne pieniądze, bo no tam z tyle mi tego kebaba zostało, już nie byłem w stanie go zmieścić w sobie, niestety. Yy, także następnym razem jakbym był, to bym raczej celował w duży, nie w ekstra. Yy, I jeśli wy macie taką pojemność ograniczoną, bo Kasandra małym była najedzona, nie? A ja bym tym dużym na pewno dzisiaj na cały dzień pojadł, a ekstra to, no to ten <laughs> ekstra kawałek yy, mi został. No dobrze, nie ma źle. No generalnie w podsumowaniu to są dwa poniżej przeciętnej yy, i trzy powyżej przeciętnej. Tylko trudno mi byłoby z nich wybrać ten, który jest z nich najlepszy, bo no mniej więcej podobnie to smakuje. Przypuszczam, że być może to z jednej produkcji kurnia wychodzi. No, różnią się może tam składnikami, bo tam widzieliście, że w Sytej Bule, jak wam pokazywałem, to tam były bardziej pro, po, pomidory i cebula niż sałatka, tak jak tutaj. Stosunek sałaty i mięsa dobry, przenikało się to też w miarę równomiernie, tak więc też tutaj zastrzeżeń większych na tą okoliczność nie mam. Powyżej przeciętnej spoko, można, można nabywać. No i tu otworzyli budę właśnie z kebabami, ale buda mnie jakoś nie przekonuje. Muszę tu jakoś gdzieś samochodem podjechać i może zrobię, bo jest kebab sławnych, sławnych jakichś osób. No a wiadomo, że jak sławne osoby, to się muszą znać na kebabach. Tak więc no, przy jakiejś tam okazji się tu na pewno zjawię i sprawdzę. Tu było... No nie musicie z Poznania przyjeżdżać na ten kebab, zdecydowanie. Z Elbląga tym bardziej. A nie mówiąc już o Świnoujściu.
Bo na pewno u siebie w okolicy też znajdziecie coś równie smacznego, ale w momencie, kiedy bym się tu przechadzał, wracałbym ze szkoły, byłbym głodny, miałbym odpowiednią ilość pieniędzy, to mógłbym je ulokować w takim kebabie i... I Kasandra też była zadowolona. Tyle. Tyle. No to, to wiecie, tak jak do Maka idziecie i kupujecie sobie, nie wiem, Big Maca. No nie jest on jakąś fantazyjną przygodą kulinarną, nie wywala was z butów i nie czołgacie się po, e, po posadzce w konwulsjach z racji tego, że jest to najwspanialsza rzecz, jaką żeście jedli, tylko po prostu żeście przyjęli, zjedli, jest okej. No tutaj właśnie też jest tak. Przyjąłem, zjadłem, jest okej, żadnych negatywnych doznań, same w zasadzie pozytywne, ilościowo, objętościowo, cenowo, okej. A z AliExpressu coś takiego sobie zamówiłem. Magnetyczne, pstryk, pstryk, pstryk i to jest generalnie po to, że jak chcecie sobie magnetycznie gdzieś iPhone'a przyczepić, robicie sobie live'a na jakimś, wiecie co, TikToku czy innej platformie. No tak trochę gorzej jakoś. A nie, też łapie. Tylko wtedy w drugą stronę by trzeba, o tak. Ciach, bo to jednak magnetyczne. W jedną stronę działa, w drugą nie działa. Także ciekawe, nawet trzyma wyjątkowo mocno. Szkoda, że w androidowych telefonach nie ma tego kółka, tylko trzeba je wszczepiać. I nawet tutaj widzę, że są dwa kółka, że mógłbym sobie to wszczepić na przykład do tego mojego kurnia androidowego telefonu. Chyba nawet przyeksperymentuję z takim wszczepieniem. Kupiłem i teraz żrę te beczułki. Tak sobie po obiadku dogadzam dwoma, ale już więcej nie kupuję, bo jak się nie kupuje, to się nie żre. Nie są takie dobre jak te wedlowskie, bezwzględnie. Ale wedlowskie mają zaporową cenę. Mm, taka delikatna, słodka przyjemność. Nakleiłem tego na telefon bezpośrednio na Pixela, tylko sobie nakleiłem na obudowę na razie, niech się to dobrze przyklei. No i zobaczymy, czy, czy też będzie to działało. No wygląda na to, że może działać, a nawet widzę, że może to działać jako taka podstawka stojąca. No nie jest to złe, powiem szczerze. Na te kilka groszy, co to kosztowało. Jeszcze nawet spacyfikowałem androidowy telefon. To nie wiem, czy sobie jeszcze jednego nie dokupię. I tutaj od, od spodu jest gumka, że to nie będzie rysowało. Jak się do czegoś przyklei, to też nie uszkodzi. Na przykład do takiego Urządzenia można sobie przykleić, jak tutaj robiłem sobie live'y na jakimś tam TikToku. To kurnia, tutaj se to wstawiałem, nie? A tak to mogę se na tym to postawić, tylko tyle, że mi ta lampka przeszkadza. No ale to ciekawe. No i w miarę równo i można se też androidowy telefon, widzę, podkleić. I wygodnie to zamontować, wygodnie to odmontować. Tylko to jeszcze nie jest dokręcone, żeby dobrze trzymać, ale zaraz dokręcimy. Dzisiaj taka sytuacja na froncie. Skręciłem tego Hermesa Lite'a dwa plus. Jak widać, podłączyłem sobie głośnik nawet do niego, żeby już stąd pobierać sobie sy-, sygnał audio. Nawet to zadziałało. Przygotowałem na, na kanał radiowy mój. <clears throat> Ci, co wiedzą, to wiedzą. Tak jak to, to skręcam, może wam to się na coś przyda, a może nie. Mm, ale uruchomiony, zaktualizowany i działa. Tylko że oczywiście na moim komputerze Windowsowym muszę zainstalować aktualizację, tak więc ja pierdziu. Ale to będzie na, na, na drugim kanale wszystko na, na tą okoliczność. No ale dzisiaj zmitrężyłem pół dnia nad tym badziewiem.